Yeah.
Piotr Gomułka, Cosmos Nowotaniec. Kosmos wygrywa na izolatorze dwa jeden, chyba cel osiągnięty. Dzięki temu utrzymujecie się prawdopodobnie na pierwszym miejscu w tabeli.
Myślę, że cel na dzisiejsze spotkanie jak najbardziej jest osiągnięty. Wiemy, że zawsze na izolatorze ciężko bardzo się gra, jest to dobra drużyna, zawsze fajnie taktycznie przygotowana i motorycznie, także tym bardziej myślę, że możemy być zadowoleni z tego wyniku. Wykonujemy dobrą pracę na treningu, także trzeba było to udowodnić teraz na boisku.
Dużo sytuacji bramkowych z waszej strony, jednak boisko nie przeszkadzało aż tak bardzo.
Boisko było jak na te warunki pogodowe naprawdę w porządku przygotowane. Wiadomo, że podczas meczu ono się rozjedzie ze względu na te opady atmosferyczne. Niewykorzystane, niewykorzystane sytuacje jak najbardziej. Było ich troszkę w pierwszej połowie, w drugiej myślę, że zdecydowanie mniej. W drugiej już izolator miał chyba więcej tych sytuacji, żeby móc nawet wyrównać. Także, no cóż, nieskuteczność poprawimy na kolejną rundę, a teraz trzeba się cieszyć z trzech punktów.
Myślisz, że przed meczem żeście byli takim murowanym faworytem, bo Kosmos nie zawsze wygrywa na wyjazdach.
Yy, właśnie chciałem to powiedzieć, że na wyjazdach no ciężko nam to idzie i męczymy się, można powiedzieć, u siebie jednak zawsze mam tą przewagę swojego boiska i myślę też, że więcej tam trenujemy po prostu. Dzisiejsze zwycięstwo no fajnie smakuje, bo jest to na koniec rundy, wiadomo, zakończyliśmy dobrą rundę w naszym wykonaniu.
Rusza Kosmos z znakomitą kontrą, nie ma spalonego, na prawej stronie jest Kalemba. Czy to będzie bramka numer dwa? Kalemba ze strzałem, broni świetnie teraz Andrzej.
Nie uważam, że to był za mocny przeciwnik. Pokazaliśmy w końcówce, że byliśmy w stanie zagrozić bramki przeciwnika, strzeliliśmy bramkę, mieliśmy też sytuację. Uważam, że spokojnie mogliśmy przynajmniej zremisować w tym meczu. Chyba najmocniejszy zespół, z jakim graliśmy do tego momentu. Widać, że grają tutaj doświadczeni zawodnicy, widać było to na boisku, ale tak jak mówiłem, mogliśmy spokojnie tutaj powalczyć o remis.
Ciężkie warunki dzisiaj, koniec rundy was przywitał śniegiem, można powiedzieć.
Dokładnie tak. No i tak dobrze, że w ostatniej kolejce, bo nieraz y, historia pokazywała, że te ciężkie boiska występowały wcześniej, już na początku listopada. Tak naprawdę dzisiaj jest ostatni, ostatni mecz, ale nie przeszkodziło to, żeby można było grać y, piłką.
Teraz znakomicie rusza izolator do grania wzdłuż pola karnego. Kowal, jest bramka! Mamy jeden do dwóch.
Cieszę się, że dałem asystę, tym bardziej, że to jest mój ostatni mecz tutaj w izolacji. Z tego miejsca chciałem podziękować zespołowi Izolatora, ponieważ tutaj warunki są bardzo fajne do rozwoju i cieszę się, że mogłem tutaj grać tą rundę.
A zdradzisz, co dalej z Dominikiem?
Będę szukał gry na Pomorzu. Narzeczona, narzeczona, nie będę ukrywał, że za miłością jadę.
Przejął tę piłkę Walas. Walas indywidualnie do samego końca. Walas ze strzałem, ależ ładna akcja.
Piotrek, jak ty się odnajdujesz w tej drużynie wielojęzycznej, jaką jest Cosmos Nowotaniec?
Na przebiegu lat myślę, że można się już do tego przyzwyczaić. Chłopaki, chłopaki naprawdę też wykonują fajną robotę, ponieważ chcą się komunikować, to nie wygląda tak, że kompletnie się ani nie uczą, ani jest taka nie, niemowa na boisku, ani na treningu. Naprawdę myślę, że to nie ma problemu, jeśli ktoś ma troszkę chęci spoza jakby naszego państwa, żeby chęci u nas grać, chęci się uczyć, także nie ma w tym żadnego problemu z komunikacją. To są grupki jak w każdej drużynie, że tam się jedni trzymają z drugim, ale jako kolektyw jesteśmy jedną drużyną na meczu, w szatni tak samo. Także nie ma czegoś takiego, że jesteśmy osobno. Żyjemy jako drużyna, ze sobą się spotykamy nieraz po, po treningach czy po meczach, także nie można powiedzieć, że drużyną nie jesteśmy.
Jasne, w tamtym sezonie pierwsze miejsce w tabeli. Nie udało się awansować, bo wiadomo, klub nie spełnił warunków, chociażby stadion. W tym sezonie znowu walczycie o pierwsze miejsce?
No, tak się śmiejemy, że zawsze chce się wygrywać i zawsze gramy o to pierwsze miejsce. No wiadomo, nie spełniliśmy warunków w tamtym sezonie, no ale w tym wiemy, że tam już zostało kilka rzeczy poprawionych, także czy uda nam się utrzymać to prowadzenie i czy awansujemy, to przyniesie kwestia czasu.